Cześć! Dzisiaj jesteśmy w temacie potionów. Gramy w grę, w którą grałam już kiedyś przed najnowszą aktualizacją. Ja. Wiecie co? A zagramy sobie odkrywcę, żeby ładnie tą grę tak śmignąć. Generalnie kiedyś nie było czegoś takiego jak tutaj. O matko, niezalecana dla kogokolwiek. Dobra, zrobimy odkrywcę. I jak podejdzie mi gra, że w połowie mi się nie znudzi jak niektóre, wskoczymy w cierpienie. To może być ciekawe. To mi samouczek. Tak. Dobra. Tu się nic nie zmieniło. Och, tu się zmieniło. Kiedyś się... Sorry. Kiedyś się tutaj nie podlewało. Fajne, lubię to. Ojejku. Dobra. Okej. Potrzebuję trutki na szczury, które zalągły się w mojej stodole. Okej, trzeba szukać. To trutko na szczury trucizna. Już powiem wam, nie pamiętam. O, zobaczcie, jakbym wrzuciła tu suche, to mam tylko fragment ścieżki. Ej, gdzie mi myszką? Czekajcie, muszę zrobić przewijanie na krawędziach. Sterowanie. Nie.
Nie ma tutaj nic takiego, szkoda. O, tu mi się nie trafiło do moździerza. Teraz zobaczcie, tak jest nieruszone. A teraz im bardziej to mielam, tym dłuższa jest ta tutaj, o. I puciu, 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 puciu. Pać, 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 paciu, paciu. Puciu, puciu, puciu. Puciu, puciu, puciu. Idziemy dalej w dół. Musimy odkryć całą mapę. Zobaczcie. To jest do odkrycia. Wiecie, zaczęliśmy na środku od wody. A jak kliknę prawym? Cofnęło mi. Czyli jak się tutaj pomylicie, zanim wrzucicie do garnka, prawym to sklejacie z powrotem. O, mamy pierwszą miksturkę. I to byłby poziom pierwszy, bo nie jest idealnie w tym. A nas interesuje jako profesjonalistów, pac, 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 pac. Tylko poziom trzeci. Paciu, paciu, paciu. Teraz zobaczcie. Staram się, żeby przezroczysta tutaj linia najechała na tą. I dolewam wody, bo to mnie ściąga do środka. Teraz jak zamieszam, znowu idzie po tej ścieżce. Widzicie? I teraz dopiero puf, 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 puf. I mamy miksturkę siły. Zrobimy sobie, że siła będzie o takim grzybem. I ja chcę okrągły. Chcę ją zapisać. Sorry, nie tu. O. To jest moja księga tutaj z przepisami. Te zakładki można sobie dokupić. O, można 5, to jest nowe. To je nowe. Dobra. Ukończyłam miksturkę. Mamy siłę, ale babka chce trutkę. Więc nas nie interesuje to. Dobra, idziemy w to. Dziabu, dziabu, dziabu. Tu. Dziabu, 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 dziabu. O. To jeszcze trzeba będzie w dół trochę. Ale...
Dobra, idź jeszcze w tą. Teraz idź na dół. Powinno się udać. O, jest na równi, dobra. Jest. I mamy zatrucie. Zatrucie zrobimy takie. I też mam okrągłą, mi się tak podoba. Zapisane. Proszę bardzo. Czy olewamy te gwiazdki, targujemy się. Musimy szybko klikać w obrazki. W sensie trzeba trafić w obrazku. Udało się. Jakbym zamiast zakończyć rozmowę, to bym to anulowała, by sobie poszła. No i super. Czy możesz mi pomóc? Na zmiażdżony palec. Dobra, leczenie. Leczenie mi się kojarzy, że gdzieś tu było z lewej. Chyba z lewej to było. A, nie zmiażdżyłam, widzicie. Zmarnowałam kwiata. Wiecie co? Nie, bo potem on będzie zmarnowany. Zresetuj, tak. To jest jednak ważne, żeby nie marnować, bo teraz ich się wydaje, że jest dużo, ale to tylko na tym. Przez to, że to jest taki poziom, a nie inny. Do góry. Kiedyś była tylko ta melodyjka, co teraz leci. Pufu, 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 pufu. Mamy ogień, czyli nie leczenie.
Szukamy dalej. To jest trochę o tyle fajne, że ja nie pamiętam dokładnie tych mapek, więc odkrywam wszystko na nowo. Jakieś miałam kiedyś sobie w ogóle wydrukowane nawet do tego. Patrz, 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 patrz. Wyrąbało w kosmos, patrz, patrz. Wracaj, wracaj, co ja zrobiłam, gdzie to jest? Chodź tu. Patrz, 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 patrz. Nie, brakuje. Trzeba dalej. I tu po linii patrzymy. Siup, za szybko. Nie to. To. Jest. Tadam! Zapisz recepturę. Uważ. To dalej nie jest to. Lecimy w górę. Patrz, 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 patrz. Mieszam, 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 mieszam. A właśnie, to punkty talentów trzeba wydać. O, to też jest nowe. Kiedyś to było coś totalnie innego. O. O, podoba mi się to. Ja się chyba skupię na tym zielarstwie. W tej pierwotnej wersji były tylko takie trzy takie prostokątne, gdzie się robiło, nie wiem, że lepszy handel, coś takiego, ale że można samemu w ogrodzie wybierać roślinki, to jest coś nowego. O matko! Ja wam powiem tak, nie, to jest mega dla osób pełnoletnich, bo oni skumają ten podtekst. Ja cię. To jest naprawdę niezłe. Dobra. To ja chcę to. Łocie, panie. Się rozrosło. O, chcę to. Zasadzić grzyby.
Też chcę. Chcę. Ej, ja mam dużo punktów, to sobie mogę naklikać naokoło. Jedziemy, całe zielone. Jednak poziom łatwy to poziom łatwy. Pać, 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 pać. Mieszu, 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 mieszu. Jak jeszcze czasem stoimy. Jeszcze chwilkę mamy. Pać, pać, pać. Puciu, puciu, puciu. Mieszu, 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 mieszu. Pać, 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 pać. Teraz będzie calculated. Jej! Pufu, pufu. Dalej nie to. Co on tu chciał? Leczenia. Dobra, jedziemy jeszcze raz. N, dół. Jedziemy w dół. Puciu, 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 puciu. Miesiu, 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 miesiu. A właśnie, a tutaj jest coś takiego, że odkrywam większy kawałek na raz. Tak. Poproszę. Dziękuję. Tu się kitra coś. Pać, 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 pać. Ej, wracaj! <laughs> Mieszu, mieszu. Nikt nic nie widział, na szczęście. Tu się... Powiedziałabym, że to się wytnie, ale nie chce mi się tak bawić. I dobra, powinno dać radę. Teraz go trochę skrzywi. O! Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Ha, mamy cię. A wiecie, ja zapomniałam robić ważną rzecz. Teraz co zrobiłam, no. Przecież ogień musi mieć inny kształt. Ok. Co ja zrobiłam? Czemu ja tu wyjęłam miksturkę? Jak ja to zrobiłam? Co tu się wydarzyło? Tego nie było. Ja nie chciałam, tylko klikłam.
Co tu mi pasuje? Masz. Standardowo okrągły. Popitalaczek. Masz tu konia. Potatajaj. I leczenie. No mi się taka potionka, chociaż to nie to, to nie to. To mnie nie pasia. To jest ciężka życiowa decyzja, co tu wybrać. To jest takie jabłko małe, też nie. No guzik okrągłe, no. Dobra. Teraz ją uważyć. Dzień dobry. Czym to? I jadymy. Pyk, pyk. A, pudło, nie trafiłam. Jak nie trafiam, to to spada i może być tak, że ja będę stratna jeszcze na tym. No. Dzień dobry. Witaj, jesteś nowym alchemikiem. Jestem miejscową zielarką, zbieram rośliny na sprzedaż. Spojrzysz, co mam w ofercie. Może coś Cię zainteresuje. Sprzedać coś jeszcze prócz ziół? Tylko to, na czym się znam. Kwiaty, zioła, korzenie oraz różne jagody i owoce. Pozostałe towary znajdziesz u innych kupców. Podziękował. Pokaż towara. Typy, typy, typy. Tego my tu nie mamy. Tego możemy dokupić. Tego nie mamy. I tyle. A nie sprzedam ci. Nie dostaniesz. Targujemy. Kiedyś to był moment, gdzie zapisywałam grę i wczytywałam, ale nie będziemy tu tego robić. Będziemy poważnymi ludźmi. Bo gramy na słabszym niż łatwy poziom gry. Dzień dobry. Głowa mi pęka i nie mogę przez to spać. Masz może jakąś miksturę usypiającą, która by mi pomogła? Czyli nie chcę leczniczej na ból głowy. Ona chce nasenne. No dobra. Umówiony znak sygnał. Usypiacz, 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 z. Dobra, lecimy w górę. Bo tam na górze wiem, że coś było. Tam coś było, pamiętam. Ja wam powiem, ja sobie nie będę psuła zabawy, ja nie będę zaglądać do mapki. Mogę w każdej chwili spauzować mapę, zobaczyć.
Ciupu, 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 ciupu. I to idzie. A, ja zapomniałam, patrzcie, tak mogę zrobić. Pójdź, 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 pójdź. Mieszu, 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 dzień dobry. Chodź, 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 chodź. Nie pamiętam mniej więcej miejsca, gdzie one są, ale nie pamiętam jakie. Wiem, że tu nad nami jeszcze będzie, tu w lewo będzie. O. I zrobimy sobie, słuchajcie, ten, na znaku zapytania zapiszemy to sobie i będziemy mogli wrócić od tego miejsca. Więc teraz pójdziemy w tę stronę. Nie. Jezu, przegięłam. Ale żem to skopała. Matko Bosko, jaki ja to skopałam. To było aż smutne, nie? Ja wam powiem, ja jej nie będę zapisywać. Sobie ją odtworzymy. Z piorun. I teraz zobaczcie, my sobie... Nie to, to. Kontynuuję od tego miejsca. I teraz tak. Najpierw go naprawię. Żebyśmy sobie zapisali ten piorunek. No. Uff, aż mi się gorąco zrobiło normalnie. Ty masz piorunek. Zapisz, ukończ. I teraz tak, od tamtego miejsca pójdziemy w górę. Ty chodź tu na bok. Ty chodź tu, tak to można przekładać. To nie było. Od tego miejsca i lecimy w górę dalej. Patrz, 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 patrz. A teraz zrobię patent, słuchajcie. Teraz będzie łatwiej. Większy promień. I teraz patrzcie na to. Magic. Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrz.
I Jezu. Dobra, trzeba ten dokończyć, bo nie można w trakcie zrobić nowego, słuchajcie. Teraz. No, nie skop tego, Yuki. Jest! Niewidzialność. O, masakra. Serio nie idzie. Dobra, powiększamy jeszcze bardziej promień. Co ty chciałaś, Papo? Usypiającą. Dobra, lecimy w górę. Te początki to będzie takie typowe odkrywanie mapki. No, tu macie jeszcze bazę. My jesteśmy na etapie wody. Potem jest olej. I teraz, z tego co tam wyczytałam, jest już dodane również wino. Więc powiem Wam, ja tą grę miałam w planach nagrywać, ale tak za jakiś czas, jeszcze jakieś 2-3 inne gierki. Ale jak ja dzisiaj zobaczyłam tą aktualizację, że jest tyle nowości, to się nie mogłam powstrzymać normalnie. Patrz, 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 patrz. Łe! No normalnie ja się nie nadaję, nie? Misiu, misiu, misiu. Lecimy w lewą. Tam na górze już jest coś. I teraz będziemy znowu zapisywać w trakcie. Się zastanawiam, czy tamtej nie mogę usunąć już lepiej. Tak, tamtą usuniemy. Dzięki temu będziemy mieli tutaj o, wolną jedną zakładkę. Dobra, wracamy dalej. Mieszu, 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 mieszu. Do góry. I spróbuję to zrobić teraz patentem. Patrzcie. Jak to się zrobi ciemniejsze, to znaczy, że jestem w zasięgu. Teraz się dmuchnę do góry. Jeszcze kawałek.
Hehehe. Dawaj. Nie. Znaczy powiem wam tak, nie? Ech. I tak doszłam w dobre miejsce. Wpiszemy sobie znak zapytania. Seriously? Dobra. Urok. Dobra. To jest smutne. To jest po prostu smutne. Ja to kiedyś poprawię na ten urok lepszy. A jak będę miała inną roślinkę jakąś. Na razie skupmy się na tym, że idziemy tu. To pamiętałam, że tu coś jest. Ale czy to jest to, o co mi chodzi? Bo ten usypiający nie jestem pewna. Dobra, w górę. Przynajmniej sobie tych książeczek pozbieram, nie? Ona będzie mi krzywo ściągać tutaj ta lina troszkę. Nie będzie za wygodnie. Lipton. W głupim miejscu jest. No! Lewitacja. Tutaj pamiętam, że był ślimak. Tu jest chyba wybuch. To jest urok. Usypienie będzie gdzieś tu. Tak mi się wydaje.
No to idzie w tamtą. Dobra. To jest ostatnia miksturka przed save'em. Ale obiecuję, nie będę sprawdzać mapki nigdzie. Patrz, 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 patrz. Fajnie w tym moździerzu zmienia się kolor w zależności od tego, co tam było rozciupciane. Dobra, dalej w lewo. M. M. Zapisujemy pod znakiem zapytania. Dobra, próbujemy w tą stronę dalej. No teraz zwątpiłam, gdzie to było. Tylko ta to nie jest ta, o którą mi chodzi. Więc na razie to my sobie krążymy i szukamy. No, wlazłam. Dobra, sprawdzamy. Słońce. Dobra, kończymy ją. I słuchajcie, zapiszemy. I będziemy następnym razem dalej kombinować. Ale to jest pełno zapisów. I juki. Zapisz. I to na razie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.